Witam Was panowie serdecznie. Dziękuję, że po raz kolejny odwiedziliście park. Chciałem, żebyśmy porozmawiali o problemie, który jest niezwykle istotny, a na który wszyscy mamy wpływ i, i razem możemy coś z tym kłopotem zrobić. Myślę tu oczywiście o problemie śmieciowym. To jest z jednej strony niby bardzo temat rozwijany. Mówimy często, wielu ludzi ma tę świadomość, że te śmieci się długo rozkładają, tak, że to tam krajobrazowo średnio wygląda. Ja często dodaję od siebie jako zoolog, żebyśmy mieli też świadomość, że to działa jeszcze szerzej, prawda, że to nie jest nic takiego, co tylko w wąskim zakresie oddziaływuje na środowisko. No bo na przykład weźmy butelki wyrzucane przez ludzi, prawda, szczególnie po jakichś słodkich napojach. One są strasznie atrakcyjne dla wielu bezkręgowców, które wchodzą do środka i tam swój żywot kończą. To jest oczywiście bardzo źle dla ekosystemu. Weźmy inne śmieci, na przykład odpady jakieś tam jedzeniowe, prawda? Zostają resztki jedzenia, gdzieś to jest tam wyrzucane w środowisko. To wabi też zwierzęta, bo to są pretensje, że one podchodzą. No już nie mówię o jakości tego, co tam spożywają. Mamy problem ze sznurkami wszelkiego rodzaju, które się pojawiają w naturze i niestety kończą w gniazdach ptaków, plącząc ich nogi, często też doprowadzając do ich śmierci. Mamy wreszcie problem z rozbijanym szkłem, które gdzieś tam wędrując kaleczy zwierzęta. Widzimy potem okulawione stworzenia, które no, po prostu miały pecha i źle trafiły. No coś z tym fantem trzeba zrobić wreszcie, bo to rzeczywiście kłopot, który wydaje się nie mieć końca.
Tak, to rzeczywiście jest bardzo poważny problem, dlatego też, żeby wesprzeć pracowników Parku Narodowego, o już ponad rok temu, prawie ponad rok temu powstał wolontariat przy Wielkopolskim Parku Narodowym i wspólnie z pracownikami staramy się rozwiązać ten problem albo bardzo go zminimalizować.
To jest. Mm.
Niezwykle ważna jest także świadomość okolicznych mieszkańców zagadnienia, ponieważ śmieci nagromadzone są przede wszystkim bezpośrednio przy siedliskach ludzkich, czyli w lesie, w odległości dosłownie kilkudziesięciu czy kilkuset metrów od domów. Jeżeli w tych miejscach nagromadzone jest pobite szkło czy butelki, no to niestety stanowi to zagrożenie nie tylko dla zwierząt, także dla ludzi.
Tak.
Dla samego lasu oczywiście także, w sensie flora tego lasu, tego miejsca. Rozbite szkło, szczególnie w sezonie letnim, może spowodować powstanie pożaru. Taki pożar nie tylko pochłonie na przykład sporą część lasu, ale także przeniesie się na domostwa.
Mm.
Dlatego bardzo ważny jest udział lokalnych społeczności w oczyszczaniu lasu z nagromadzonych tam śmieci. Stąd bardzo cieszymy się z obecności pana burmistrza Mielocha z Mosiny, który wspiera nas w tym działaniu. Panie burmistrzu.
Wspiera nas tutaj pan Piotr, nie powiedział o tym, że zapraszamy kolejny raz, w tym momencie na szóstego września, na wspólne zbieranie śmieci z terenów pogranicznych z parku. Informacje szczegółowe będą podawane na naszych stronach internetowych i, i na Facebooku. To jest ważne no, i dla lasu, i dla Parku Narodowego, no, w kontekście samych śmieci, żeby ich nie było, ale tak naprawdę ta, to, te nasze działania, to pokazywanie tych naszych działań spełnia wielką rolę edukacyjną, bo my teraz te śmieci wybierzemy, one tam często latami narastały, natomiast chodzi o to, żeby już nie było kolejnych, albo żeby tych kolejnych było jak najmniej. Ta akcja to jest doskonały moment również do, powtórzę, edukowania naszych mieszkańców, nas wszystkich, żebyśmy pamiętali o tych śmieciach, żeby ich nie wyrzucać, nie, nawet i też nie do lasu, ale też żeby papierki uczyć ich wrzucać do kosza, tak, żeby generalnie odpady wrzucać tam, gdzie powinny być, nie do lasu. Gorąco zapraszamy.